Nie, moi wspaniali towarzysze, to nie są żarty. Wreszcie, po bodajże dwóch miesiącach poszukiwania, odkryłem, jak w prosty i legalny sposób zrobić skina bez V I P-a. Jeśli chcecie wiedzieć, jak to zrobić, to zapraszam do oglądania. Na sam początek wchodzimy sobie w buduj i mamy sobie nowy Blockstar, ponieważ najpierw trzeba zrobić takiego nowego skina, y, właśnie z takim jakimś darmowym skinem, który jest dostępny przy tworzeniu konta i to jest po prostu taki, nie wiem, jakiego chcecie, to sobie właśnie takiego robicie i dajecie sobie nazwę taką, jaką chcecie, możecie się też podzielić z przyjaciółmi. No i jak już się nam zapisało, to mamy właśnie o takie dzieło sztuki. I jak mamy takie cudo, to wchodzimy w edytuj, żeby nam się tutaj to właśnie edytowało i teraz sobie szukamy jakiegoś takiego skina, który nam się podoba, żeby sobie wziąć takiego jakiegoś ładnego, na przykład o takiego, albo nie, jak on tutaj ma nieodwrócone końcówki włosów, to sobie wezmę jakiegoś innego, o właśnie taki na przykład cudowny, artystyczny banan. No i sobie możecie też dać jakieś bronie, jeśli chcecie, ale nie musicie, tylko czekajcie, jak teraz ja mam usunąć tą broń, dobra, ponieważ ona nam nie jest do niczego potrzebna. Możecie też sobie zmienić kolory butów, na przykład sobie ustawimy na takie jakieś y, pastelowo-żółte. No i teraz jak chcecie sobie zapisać, to niestety, ale nic z tego, więc robicie coś takiego. Klikacie na te takie cztery kwadraciki, które są obok napisu zaawansowany i mamy sobie taki aparacik i jest napisane własne. I sobie teraz musicie tak jakby trochę zjechać na dół, o właśnie w ten sposób, chociaż tak chyba nawet też nie musicie robić, ale ja tak robię i sobie robicie właśnie taką fotkę. Klikamy na fotka Blockstar, no i teraz mamy taki komunikat, że o nie, coś poszło nie tak, spróbuj jeszcze raz. I teraz sobie wchodzimy w nasz profil i sobie wchodzimy w edytuj ponownie i sobie wychodzimy właśnie z takiego czegoś. No i teraz uwaga, uwaga, proszę bardzo, oto skin zrobiony bez V I P-a, wszystko legalnie i po prostu naprawdę cudownie. I zobaczcie, jakie to jest superowe. Nie mam V I P-a, a za darmo, bardzo szybko i bardzo łatwo zrobiłem sobie takiego skina. Niestety, ale ma to trzy minusy. Po pierwsze, żadni gracze ani w Nexusie, ani na żadnym świecie nie widzą takiego skina, którego sobie zrobiliście w ten sposób i widzą oni właśnie tylko takiego podstawowego skina. W moim przypadku jest to taka jakaś różowo-włosa dziewczynka. Po drugie, na profilu ten skin się wam też nie pokazuje, no i właśnie ten się pokazuje też taki jakby, nie wiem, darmowy, przykładowy i w moim przypadku jest to również taka różowa dziewczynka. No i po trzecie, jak się wylogujecie ze swojego konta i się zalogujecie ponownie, to ten skin już zniknie i trzeba będzie go robić na nowo. Natomiast jest też jedna rzecz, która jest naprawdę bardzo fajna i po prostu niesamowita. Zobaczcie, że jak sobie wejdziemy w klocki i wejdziemy sobie w moje, to podziwiajcie, jak bardzo dużo klocków mam na tym koncie. I teraz zobaczcie, ile klocków mam na tym skinie. Otóż to, kiedy kopiujecie w, w pewnym sensie tego skina, wszystkie klocki wraz z nim jakby się przekopiowują i właśnie mam te wszystkie klocki na tym skinie, których nie posiadam na tym koncie. I na przykład jest tutaj jakiś klocek siana, jakiś klocek krzyż, jakieś tutaj właśnie klocki dyni, które są w ogóle limitowane. I naprawdę bardzo dobrze Wam radzę z tego korzystać, ponieważ nie wiadomo, kiedy moderacja to naprawi. Mam nadzieję, że to było dla Was przydatne i że ten film się Wam podobał, ponieważ wreszcie po tylu miesiącach będziecie mogli zmienić swój wygląd. Oczywiście, jeśli nie jesteście V I P-ami. Co prawda tylko Wy go zobaczycie, no ale zawsze coś.
Naprawdę bardzo dobrze Wam radzę, korzystajcie, dopóki poje- do, to jest, ponieważ e, kiedyś było tak, że znalaz- znaczy moja Wicka znalazła taki błąd, że można było oddawać kryształy nie za V I P, no i ja o tym nagrałem i po prostu bardzo dobrze, ponieważ wielu z Was mogło na tym skorzystać, ale moderacja to znalazła i naprawiła, więc lepiej z tego też korzystajcie, dopóki możecie. A ja bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu i oczywiście życzę wesołej przerwy świątecznej. Film wstawię wczoraj, jeśli będzie mi się chciało. Adios!